Mam pecha, bo mi się zresetowało jedno z moich dwóch kont. Teraz gram właśnie na drugim. No ale tamto mi się usunęło i ciągle mi zmienia konta, jak wchodzę na tamtego Minecrafta. Ciągle mi zmienia konto, nie wiem czemu. Nie wiem czemu po prostu. I musiałem się przenieść na to konto. No, tak wygląda mój skinek. Mam nadzieję, że też wam się podoba, jak tamten. A napiszcie w komentarzu, który był lepszy, jeśli będą włączony. Ja właśnie pieczę sobie jedzenie, żeby nie było później, że nie mam jedzonka za dużo. I tak, i ja już znam też przepis na ciasto, bo nie wiedziałem, jak je zrobić. Tutaj mam. Więc ten. Myślę, że wszystko git. Jeśli zmieniłem to konto, bo w sumie to jest moje oryginalne konto, to na którym sobie gram. Właśnie na Kamil Juszowice. To konto to oczywiście wiecie, jak powinno się nazywać, skoro gram na Kamil Juszowice. No czasem może jeszcze mam tam ten, ale najczęściej gram tym. Zgadnijcie sobie, ja przypnę serduszko, kto zgadnie. I ten, jak będzie już powoli robił się zmrok, to kończymy odcinek. Dobra, żeby nie było za nudno w tym odcinku, to jeszcze powiem, że mi teraz rośnie ta farma, to ja idę sobie. Dobra, kończę.